Unia Europejska zniosła cła na towary z Ukrainy. To sposób, by pomóc tamtejszej gospodarce w czasie wojny i agresji Rosji. PiS również był przychylny tej decyzji i również o to wnioskował. Na ukraińskim zbożu obłowiły się dziesiątki firm. Politycy PiS uważają, że to na nie powinni być wściekli rolnicy. Listy jednak nie ujawniają. Taką definicję polityka podaje szef Agrounii Michał Kołodziejczak.
Dzisiaj najprostsza definicja polityka w Polsce to krótkie słowo. Złodziej.
Wróćmy do tematu. Gwałtowna przewaga podaży nad popytem powoduje, że ceny spadają i podkopują dochody rolników, a wiadomo, że to prowadzi do niezadowolenia. Napływ ukraińskiego zboża do Polski spowodował, że w magazynach i silosach zalega kilka milionów ton polskiego ziarna. 2 tygodnie temu nowy minister rolnictwa Robert Telus poinformował, że rząd pracuje nad rozwiązaniem tego problemu i przygotowywane są już zagraniczne kontrakty, które mają pomóc polskim rolnikom w eksporcie. Ci mają jednak wątpliwości, czy zalegające w silosach zboże wyjedzie z kraju przed żniwami. Wielu rolników już nie ma środków do życia, a nie widać jak na razie wyjścia z tej sytuacji. Jedna rolniczka skontaktowała się z Michałem Kołodziejczakiem i opisała, jak wygląda jej sytuacja. Zobaczcie sami.
Panie Michale, w tym momencie straciliśmy płynność finansową na tyle, że nie wiem, czy dotrwamy do końca roku. Straciliśmy około 300 tysięcy złotych. Nie mamy gdzie sprzedać rzepaku, około 100 ton. Wszyscy prywatni skupujący nie kupują. Ja wymienię nazwy. Chemirol i elewatory śmieją się, że ceny idealne. 1750 zł za rzepak. To już nie jest walka o lepsze jutro, tylko przetrwanie, bo dopłaty nic nam nie dały. Pogorszyły wszystko. Dopłaty niech rządzący dla skupujących dadzą. Niech oni się biją o klienta, a nie na zasadzie, że ja muszę prosić o to, żeby kupili poniżej kosztów produkcji. Nakłady z tamtego roku na rzepak to 8 tysięcy na hektar, przy cenie 2000 jestem na zero, a zarobek? Na dzień dzisiejszy podpisując kontrakt na 1750 zł mają czas odbioru do 15 czerwca, do ostatniego dnia waszej dopłaty i płatność 30 dni po odbiorze. Przecież tego nie grali w żadnym kinie grozy. Co my mamy bankom mówić? Kowry naliczają czynsze w cenie, która była w żniwa. To jakiś żart.
W jakim my kraju żyjemy? To nasi dziadkowie walczyli o ten kraj, wolny kraj dla Polaków. A czym my teraz jesteśmy? Michał, trzeba wymusić, aby te dopłaty zostały zmienione, zastąpione i przemyślnie dane. Bo dziś nie my na nich skorzystamy, tylko znowu pośrednicy, a my też chcemy godnie żyć. Bo co mamy dzieciom powiedzieć?
Nowy szef resortu rolnictwa zadeklarował już, że jeśli nie uda się rozwiązać katastrofy do żniw, jest gotowy podać się do dymisji. W resorcie rolnictwa trwają prace nad tak zwaną ustawą hiszpańską. W maju 2022 roku ówczesny minister rolnictwa Henryk Kowalczyk odrzucił ten pomysł. O wprowadzenie cen gwarantujących opłacalność produkcji rolnej wielokrotnie apelowały izby rolnicze. Również na ich wprowadzenie nie zgodziła się Komisja Europejska. Wielu ludzi na internecie już krytykuje nowy pomysł Ministerstwa Rolnictwa z wprowadzeniem ustawy hiszpańskiej i politykom PiSu przypisuje brak podstawowej wiedzy z zakresu rolnictwa. Jak widać, ostatni czas jest bardzo napięty w rolnictwie. W przestrzeni publicznej padają różne kwoty, które mają otrzymać rolnicy w związku z importem zbóż i oleistych z Ukrainy. Rządzący mówią o 10 miliardach złotych, które trafi do kieszeni producentów. Unijny komisarz do spraw rolnictwa wskazuje na niższą sumę. Janusz Wojciechowski podkreślił, że Polska korzysta na otwarciu granic pomiędzy Ukrainą a wspólnotą. Od połowy zeszłego roku wyeksportowaliśmy na wschód towarów za 10 miliardów euro, co stanowi wartościowo 1/3 całego unijnego eksportu do Ukrainy. Sytuacja na rynku rozkłada się bardzo nierówno. Są miejsca, w których nie ma problemu ze sprzedażą, ale są też miejsca, gdzie jest ona właściwie niemożliwa. Często te punkty dzieli ledwie kilka, kilkanaście kilometrów. O co chodzi z ustawą hiszpańską? Czy powstanie polski odpowiednik hiszpańskiego modelu w rolnictwie? W grudniu 2021 roku w Hiszpanii weszły w życie przepisy regulujące m.in. handel owocami i warzywami oraz relacje na linii producent-dystrybutor. Jedną z zasad jest to, że nabywca nie może kupić od rolnika płodów rolnych poniżej kosztów ich wyprodukowania. Takie rozwiązanie ma dać producentom lepszą pozycję negocjacyjną i zapewnić im większe dochody. Hiszpania to jest jeden jedyny kraj w Europie z taką ustawą. Robert Telus przyznaje, że był w Hiszpanii, rozmawiał z ministrem rolnictwa i w związku z tym będzie próbował zrobić taką ustawę i wprowadzić życie w Polsce. Musimy zrobić ustawę hiszpańską. Wiceminister rolnictwa Anna Gembicka już nad tym pracuje, ogłosił podczas konwencji programowej PiS minister rolnictwa Robert Telus. Hiszpania, wdrażając przepisy w sprawie nieuczciwych praktyk handlowych w relacji między przedsiębiorcami w łańcuchu dostaw produktów rolnych, i spożywczych w ustawie w sprawie środków mających na celu poprawę funkcjonowania łańcucha żywnościowego wprowadziła przepis mówiący, że cena umowy żywnościowej, którą ma otrzymać producent surowców lub jego grupa, musi być w każdym przypadku wyższa od całkowitych kosztów poniesionych przez producenta lub rzeczywistych kosztów produkcji, które obejmują wszystkie koszty poniesione w związku z prowadzeniem przez niego działalności, m.in. koszty nasion i sadzonek, nawozów, środków fitosanitarnych, pestycydów, paliw i energii, maszyn, napraw, kosztów nawadniania, paszy dla zwierząt, kosztów weterynaryjnych, amortyzacji, odsetek od pożyczek i produktów finansowych, prac zakontraktowanych oraz prac zatrudnionej lub dostarczonej przez producenta lub członków jego gospodarstwa domowego. Antydumpingowe rozwiązania hiszpańskie dają producentom rolnym lepszą pozycję negocjacyjną, dzięki której uzyskują przychody zapewniające większą rentowność produkcji. Ministerstwo Rolnictwa podpatruje te rozwiązania, które są ideowo znakomite. Jednak żeby prawidłowo funkcjonowały, muszą mieć one bardzo precyzyjne narzędzie kontroli. Przyjęcie rozwiązań podobnych do hiszpańskich popiera także komisarz rolnictwa Janusz Wojciechowski. Zwrócił on uwagę na bardzo dużą koncentrację sektora przetwórczego, który bezwzględnie wykorzystuje swoją przewagę nad rolnikami. Ze względu na fakt, że w Hiszpanii przepisy weszły w życie w 2022 roku, nie jest jeszcze znana skuteczność ich funkcjonowania i egzekwowania oraz stanowiska Komisji Europejskiej w tym zakresie. Członkowie sejmowej podkomisji zwracają uwagę na szereg zagrożeń, jakie mogą wynikać z omawianych przepisów. Po pierwsze, nie wszystkie gospodarstwa w Polsce mają takie same koszty produkcji, zatem dla części z nich takie przepisy mogą być krzywdzące. Istnieje ryzyko, że rynek zostanie zasypany owocami i warzywami z importu, o ile te będą tańsze. Kolejna kwestia to różnego rodzaju nieprawidłowości w procesie zakupów i obchodzenie prawa. Na przykład podwójne fakturowanie, które sprawi, że odbiorca finalnie zakupi owoce po cenie poniżej kosztów produkcji. Jednak w przypadku naszego kraju największe ryzyko występuje w przypadku niekontrolowanego wzrostu produkcji. Obecnie niskie ceny wybranych owoców i warzyw zmuszają do ich ograniczania. W przypadku pewnego zbytu powyżej kosztów produkcji istnieje ryzyko masowych nasadzeń. Oczywiście nie wszystkie wyprodukowane płody rolne uda się wówczas sprzedać. Ustawa ma wielu przeciwników zarówno w Hiszpanii czy w Polsce. Główne zarzuty to przede wszystkim zbyt duża ingerencja w rynek. Zdaniem sceptyków jest to ustawa w swoich założeniach czysto socjalistyczna i będzie miała przede wszystkim negatywne skutki. Z kolei zwolennicy mówią o tym, że wreszcie pozycja najbardziej wykorzystywanego pierwszego ogniwa w łańcuchu dostaw, czyli rolnika, wreszcie będzie silniejsza.
Warto zwrócić uwagę, że system podatkowy w Hiszpanii obejmujący rolników jest inny niż w Polsce, co wiąże się z możliwością łatwej specyfikacji i weryfikacji kosztów. Ponadto w przypadku dużej ilości małych i średnich gospodarstw w Polsce koszty w każdym przypadku są inne, a w szczególności odbiegają od przeciętnej w gospodarstwach wysokotowarowych. Należy również wziąć pod uwagę, że w sytuacji dużej podaży rolnicy, którzy mają wyższe koszty wytworzenia w stosunku do dużych i zorganizowanych producentów rolnych, mogą mieć problemy ze sprzedażą swoich produktów. Ponadto może nastąpić masowy przywóz produktów rolnych z krajów, gdzie występuje niższa cena, zaznaczał resort rolnictwa. Kryzysu zbożowego może nie uda się zażegnać. Szanse na wyeksportowanie polskiego zboża przed żniwami są coraz mniejsze, zauważają eksperci. Trudno przewidzieć reakcję polskich rolników, jeśli rząd nie zażegna kryzysu zbożowego na czas. Dotychczasowe działania rządu w kwestii eksportu polskiego zboża są niewystarczające, a jednocześnie wskazują, że już jest za późno na podjęcie innych kroków obejmujących chociażby poprawę przepustowości infrastruktury transportowej. Jak widać, inne kraje również mają problemy z importem ukraińskich towarów na ich rynek, jednak potrafią mocno reagować. Polska blokada ośmieliła Turków. Wprowadzą zaporowe cło na zboże z Ukrainy. Od 1 maja stawka celna na import zboża do Turcji wyniesie 130% zamiast dotychczasowej stawki zerowej. Tak wysokie cła importowe w oczywisty sposób mają skutkować wzrostem cen ukraińskiego zboża na rynku tureckim i spadkiem popytu. Pomysł zakazania zakupu od rolników w cenie mniejszej niż koszty produkcji owoców i warzyw pomoże rolnikom w negocjacjach cen z przetwórcami i skupami. Jednakże może okazać się, że te grupy interesów będą lobbować nad tym, by takie przepisy nie weszły w życie. Warto podziękować rolnikom, że jako pierwsi podjęli kontrolę na granicy z Ukrainą. My teraz dziękujemy za pozytywne i mądre komentarze na naszym kanale. Dodaje nam to motywacji do dalszego działania. Jeszcze raz dzięki. Robimy wszystko, żeby informować Was na bieżąco, co dzieje się w rolnictwie i śledzimy zachowania polityków, aby szybko pokazać ich zakłamanie i hipokryzję. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!